Wyciągamy prawą nogę do przodu, zadzieramy stopę, trzymamy się prosto i teraz zrobimy tak. 4 razy uniesiemy prostą nogę w górę i w dół. Kiedy noga będzie schodziła w dół, staramy się ją zatrzymać 2 cm nad ziemią. Jak będzie szła w górę, mocno napięta, tak jak przy poprzednim wyproście. Dobrze? 4 razy jedna noga, 4 razy druga, ale jedziemy najpierw prawa, potem lewa. Noga wyprostowana, napięta i 4 razy w górę. Tak jest. To ćwiczenie możecie wykonać tak jak my, czyli po każdej modyfikacji jedna seria od 8 do 10 powtórzeń. Jeżeli będziecie czuli się w tym ćwiczeniu dobrze, będzie ono się Wam podobało, możecie te ćwiczenia zrobić 2 razy albo 3 razy więcej. Wszystko zależy od tego, jak się czujecie i jakie są Wasze możliwości. Bardzo ładnie. Prosta noga, opuszczam, napinam mocno, opuszczam, napinam mocno, opuszczam i dość. Świetnie.